Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wspominamy dzisiaj świętego Ambrożego. To on jest autorem słów, które ciągle mnie zachwycają. Pijemy krew Chrystusa, przez którą zostaliśmy odkupieni tak, jak pije się słowa Pisma Świętego. Przepływają one przez nasze żyły i przyswojone wchodzą w nasze życie. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, jak Jezus posyła swoich uczniów w świat. Nie posyła ich bezbronnymi i słabymi. W ich żyłach płyną Jezusowe słowa, które oni przyswoili i które stają się ich życiem. Oto drogowskaz dla nas. Przyjąć bezcenny dar słowa, rozdzielany przez Boga z dziecięcą ufnością i fantazją. Pozwolić, aby przetrawił naszą historię życia i wszedł w krwiobieg naszej codzienności.